Dzień dobry, w tym filmie zajmiemy się wysiewaniem nasion warzyw i ziół na balkony i do ogródków. W tym odcinku podzielę się z Tobą całą masą różnych wskazówek i podpowiedzi, jak zrobić to poprawnie, żeby nasze siewki były dorodne, zdrowe, a po wsadzeniu do gruntu za jakiś czas dały nam obfite plony. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak, to będę wdzięczna za kciuki w górę pod filmem. Miłego oglądania. Nasiona dzielę sobie na kilka grup. Na warzywa, które muszę wysiać wcześniej w domu, a następnie wysadzić siewki po piętnastego maja, gdy minie ryzyko przymrozków. Na nasiona, które mogę wysiewać bezpośrednio do gruntu, ale takie nasiona mogę sobie również wcześniej wysiać, przygotować siewki, następnie wsadzić je do gruntu. Takie nasiona dzielę na trzy grupy. Pierwsza grupa nasion będzie wysiana teraz, by sobie przyspieszyć plony, zbiory. Druga grupa nasion będzie dosadzona bezpośrednio do gruntu i trzecia po około dwóch, trzech tygodniach, żeby plony były rozciągnięte w czasie, żeby cieszyć się nimi jak najdłużej. Z tej grupy nasion wybieram również takie warzywa, które wysiewamy bezpośrednio do gruntu, ale po pewnym czasie, gdy zaczną kiełkować, musimy poprzerywać, przerzedzić siewki, żeby te miały miejsce na rozrost. Są to na przykład rzodkiewki, buraczki czy marchewki. I żeby oszczędzić sobie dużo czasu na przerzedzanie, to nasiona tych warzyw zrobię na taśmie w odpowiednich odstępach, odległościach, w jakich rośliny powinny rosnąć. Dzięki temu naprawdę zaoszczędzę sporo czasu na przerywaniu. Taka ciekawostka, kiedyś dostałam nasiona jako taką pamiątkę z osiemdziesiątego pierwszego roku. Oczywiście takie nasiona są stare i to jest bardzo ważne, żeby nasiona, które będziemy wysiewali, były świeże. Każde nasiono ma swoją żywotność i może kiełkować do określonego czasu. Jeżeli masz przeterminowane nasiona, na przykład pomidorów, to nie znaczy, że one w ogóle nie wykiełkują, lecz ich zdolność kiełkowania będzie znacznie słabsza. Na przykład ze stu nasion wykiełkuje nam tylko dwadzieścia. W zależności od rośliny zdolność kiełkowania nawet potrafi spadać z tygodnia na tydzień. Moczenie nasion przed wysiewem. Po co to robimy i jakie warzywa warto moczyć? Zacznę od takich, których lepiej nie moczyć, czyli nasiona o niewielkich rozmiarach, nasiona papryki, pomidora czy sałaty. Moczymy nasiona dużych rozmiarów, na przykład groszek, fasolka czy karczoch. Tutaj akurat pływa karczoch. Moczymy duże nasiona po to, żeby szybciej zaczęły kiełkować i kiełkowały regularnie, mniej więcej w tym samym czasie. Na przykład groszek potrafi kiełkować bardzo nieregularnie. Gdy wykiełkuje nam jedno nasiono, to kolejne może dopiero wykiełkować po około dwóch tygodniach. Dlatego mocząc je, wyrównamy ten proces. Gdy wrzucimy nasiona do wody i jakieś nasiono będzie nam pływało na wierzchu, to znaczy, że ono nie jest zdolne do kiełkowania. Dzięki temu trochę czasu zaoszczędzimy, bo nie będziemy musieli chodzić przy takim nasionku i się zastanawiać, wykiełkuje czy nie wykiełkuje. Jak pływa, to nie wykiełkuje. Duże nasiona to dużo protein, a dużo protein to zaproszenie dla różnych patogenów, zanim zacznie nam nasiono kiełkować. Gdy je namoczymy, to zminimalizujemy ryzyko wystąpienia różnych chorób. Na przykład nasiona bobu, grochu, fasolki czy kukurydzy. Takie nasiona, które będę wysiewała bezpośrednio do gruntu, wcześniej namoczę.
Wtedy przyspieszę kiełkowanie i wyrównam ten proces. Jak już raz namoczysz nasiona, to proszę nie dopuść do tego, żeby je wysuszyć ponownie i spróbować kolejny raz namoczyć. Gdy namaczamy, to musimy się nastawić, że za chwilę będziemy je wsadzali do gruntu. Coś, o czym bardzo często zapominamy, czyli oznaczanie wysianych warzyw czy konkretnych odmian. Może się wydawać, a będę pamiętała. Nie, to często wylatuje z głowy. Ja będę oznaczała za pomocą takich drewnianych patyczków, na których będę pisała ołówkiem. Ołówek z takiego patyczka łatwo się nie zmyje, będzie trwały. Natomiast długopisem czy jakimś tuszem pod wpływem wilgoci będzie nam się to rozmazywało. Możemy do tego wykorzystać opakowania po śmietanie czy jogurcie. No ten jogurt jest akurat pełny, więc nie jestem w stanie pokazać dokładnie, jak to zrobić, ale sprawa jest bardzo prosta do wykonania. Po prostu sobie wycinamy pasek do samego dna i po tej wewnętrznej białej stronie opisujemy rośliny za pomocą wodoodpornego markera. Niestety ołówek bardzo łatwo się zmazuje. W czym możemy wysiewać nasiona oprócz doniczek produkcyjnych, wielodoniczek, czyli takich multiplatów albo takich gotowców? Możemy do tego wykorzystać plastikowe kubki, pojemniki po lodach, po jogurtach, śmietanie, plastikowe butelki. Możemy zrobić oczywiście doniczki z rolek po papierze toaletowym. Wystarczy je naciąć na jedną trzecią wysokości z dwóch stron, znaczy na krzyż, i składamy. I z taką doniczką siewki możemy spokojnie wsadzić do gruntu. One bardzo łatwo, szybko się rozłożą. Doniczki możemy również zrobić z gazet. Warto do tego wykorzystać gazety, które nie mają w sobie kolorowego barwnika. Jak zrobić taką doniczkę z gazety, to podlinkuję Wam film w opisie. Jest to jeden z pierwszych filmów na tym kanale. Gdy wysiewasz nasiona w skorupki jajek, to przenosząc siewkę do gruntu, pamiętaj proszę o tym, żeby taką skorupkę zgnieść. Dzięki temu korzenie będą mogły się przerastać i wrosnąć w grunt. Niestety skorupka jajka tak szybko nie rozkłada się w ziemi, więc będzie stanowiła barierę dla korzeni, dlatego warto pamiętać o tym, żeby zgnieść taką skorupkę. Do wysiewania w tunelu ja wykorzystuję na przykład takie podstawki, tacki, nie wiem jak to określić, w które wstawione są rośliny, na przykład bratki. I w takie coś wysiewam rośliny jednoroczne, głównie kwiaty. Oszczędzam miejsce i ponownie wykorzystuję taki plastik. Jeżeli korci Cię wysiewać nasiona na takich krążkach z włókna kokosowego, u mnie to się nie sprawdziło, nie jestem zbytnio z tego zadowolona, ale jeżeli chcesz sobie przetestować, może u Ciebie się sprawdzi, to warto zlać wrzątkiem, żeby odkazić to podłoże, bo często u mnie się nie sprawdziło, ponieważ wchodziła pleśń. Wszelkie plastikowe doniczki, pojemniki, w których rosły już jakieś rośliny, trzeba dobrze umyć ciepłą wodą z dodatkiem płynu do mycia naczyń. Jeżeli plastikowa doniczka jest gruba, to warto zlać ją wrzątkiem, żeby dobrze odkazić, żeby pozbyć się ewentualnych patogenów. Medium, w którym kiełkujemy nasze nasiona, jest bardzo ważne, czyli wybór odpowiedniej ziemi, odpowiedniego podłoża czy substratu, różnie się to określa. Nie ma co tutaj żałować grosza, warto zainwestować w dobrej jakości podłoże.
Takie podłoże często jest określane jako kompostowe do wysiewania nasion warzyw czy ziół.
Do takiego podłoża ja dodaję rozluźniaczy, czyli perlitu, ale może być również piasek, po to, żeby ziemia się za bardzo nie zlepiała, był przewiew i dobra przepuszczalność dla wody, żeby nasze siewki nam nie gniły. Gdy wysiewasz nasiona, to zwróć proszę uwagę na to, żeby podłoże ziemia miała temperaturę pokojową. Nie wysiewaj nasion w zimną ziemię, w taką, która była przetrzymywana w zimnym garażu czy piwnicy. Gdy szykujesz ziemię pod wysiew i natrafisz na takie sklejone grudy, to rozluźnij je, rozdrobnij w palcach. Czasami możesz natrafić na różnego rodzaju fragmenty kory czy gałązki. Tego się pozbywamy. Ja z doświadczenia wolę wysiewać w multiplaty, wielodoniczki. Dzięki temu nie naruszam korzeni podczas pikowania, tylko doprowadzę do takiego wzrostu, żeby roślinę od razu posadzić do gruntu. Natomiast tutaj w domu jestem zmuszona z powodu braku miejsca wysiać kilka nasion do jednej doniczki i wysieję tak w cynkę. Po wypełnieniu naczynka bardzo delikatnie ugniatam wierzchnią warstwę. Wysiewamy po kilka nasion, ponieważ nie mamy pewności, czy nam wszystkie wykiełkują. Gdy zaczną kiełkować, pozostawiam najsilniejsze i wyrywam te słabsze, gorzej rosnące. Gdy roślina uzyska drugą parę liści właściwych, to przesadzam dokładnie w takiej wielkości doniczki. Po wysianiu bardzo ważne jest podlewanie. Dobrze pierwsze podlanie zrobić ciepłą wodą. Podłoże wtedy będzie ciepłe i to przyspieszy kiełkowanie. Często popełnianym błędem jest stawianie wysianych nasion od razu w najwidniejszym miejscu na południowym parapecie. Nasiona najlepiej kiełkują w ciemnym, ciepłym miejscu. Ja postawię pod oknem w okolicach grzejnika, gdzie będą miały ciepło. Możemy również siewki, jeżeli nie mamy innego miejsca, przykryć tekturą czy jakimś ciemnym naczynkiem, żeby zacienić nasiona. Gdy zaczną kiełkować, zdejmujemy przykrycie i stawiamy dopiero wtedy w najwidniejszym miejscu, jakie tylko mamy. Nie wysiewaj nasion tuż przy ściance doniczki, ponieważ takie siewki będą często bardzo szybko przesychały. Gdy nasiona wykiełkują, bardzo ważne jest podlewanie. Nie za dużo wody. Gdy podłoże jest zbyt wilgotne, za bardzo zbite, to bardzo często wdaje się zgorzel siewek. Podlewajmy, żeby uniknąć takich historii, w podstawkę. Gdy siewki mają za dużo wilgoci na wierzchniej warstwie ziemi, to bardzo często występuje zgorzel siewek. Wygląda to tak, że tuż u nasady przy ziemi jest taki brązowy pasek, jakby zgniecenie, jakby nasza siewka została zgnieciona. Gdy w mieszkaniu jest zbyt ciepło, podłoże jest zbyt mokre i zbite, to na wierzchu może pojawić się biała pleśń. Co z nią zrobić i czy jest szkodliwa? Nie jest szkodliwa dla roślin, a wystarczy ją ściągnąć za pomocą patyczka, noża, czegokolwiek, po prostu ją usunąć, a następnie siewki czy takie podłoże jeszcze bez wykiełkowanych nasion podlać w podstawkę wodą z dodatkiem wody utlenionej. Pleśń bardzo często występuje, gdy podłoże jest zbyt wilgotne i za bardzo zbite. Często również pomaga zwykłe rozluźnienie wierzchniej warstwy ziemi, żeby dostało się tutaj więcej powietrza, była lepsza cyrkulacja.
I tym sposobem pleśń już nie powinna się pojawiać. Z oszczędności miejsca zamiast takich małych podstawek wykorzystam przykrywkę od pojemnika z takiego zbiorczego, w którym trzymam różne rzeczy i to posłuży mi jako podstawka, na którą będę lała wodę, by ta podsiąkała do doniczki. Wysiewając mało nasion do dużej, wysokiej donicy często skutkuje gniciem siewek, ponieważ duża donica, dużo ziemi to dużo wilgoci, a to właśnie skutkuje zagniwaniem. Gdy nasiona nam wykiełkują, trzeba je przesadzić w większe doniczki, tak żeby każda roślina miała swoją doniczkę, by mogła wytwarzać zdrowy, rozrośnięty system korzeniowy lub wsadzić już bezpośrednio do gruntu. Rośliny, które już możemy wysiewać bezpośrednio do gruntu, możemy również już wysiewać, wysadzać w donicach na balkonach. Rośliny wysadzone w donicach, rosnące w donicach, rosną szybciej niż te, które były wysiane w gruncie, ponieważ donice się nagrzewają, nagrzewa się podłoże, a to przyspiesza wzrost roślin. Warzywami i ziołami na balkon zajmiemy się innym razem. Gdy wykiełkują nam rośliny, będziemy mieli przygotowane rozsady, zanim je wniesiemy na balkon czy wsadzimy do ogródka, do gruntu. Siewki musimy zahartować, to znaczy przyzwyczaić do temperatur panujących na zewnątrz, jak i do słońca. Takie hartowanie zaczynamy na początku maja i polega to na tym, że nasze rozsady wystawiamy na zewnątrz, na godzinę. Pamiętajmy o tym, żeby je schować. Warto ustawić sobie budzik w telefonie, żeby nie zapomnieć o naszych siewkach. I każdego dnia ten czas przebywania siewek wydłużamy, a po piętnastego maja wsadzamy bezpośrednio do gruntu. Jeżeli trzymasz rozsady w tunelu, to uchylamy okna czy drzwi na godzinę i ten czas wydłużamy z każdym dniem aż do piętnastego maja. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny. Jeżeli masz jakieś pytania, to pisz mi śmiało w komentarzach pod filmem. Zachęcam Cię do obejrzenia filmu specjalnie dla Ciebie wybranego lub ostatnio opublikowanego. Udanych wysiewów, przyjemnej pracy w ogrodzie. Pozdrawiam.